Witajcie kochani na kanale Poznajmy Pana. To jest nasz vlog 43 już bodajże. I tak, i dzisiaj krótka refleksja.
43? <laughs> Szok.
No mój mąż musi być zaskoczony. <laughs>
Jestem bardzo.
No ja też jestem zaskoczona <laughs> coraz bardziej. No ale cieszę się, że jakoś tak czerpiecie z tego, przynajmniej tak piszecie, albo trochę przynajmniej zamętu wprowadzamy tymi naszymi refleksjami. To też można przemyśleć na nowo różne tematy. I dzisiaj taka krótka refleksja związana ze zmęczeniem, bo myślę, że każdy z nas ma czasem taki intensywny czas. My też mieliśmy bardzo intensywny weekend i w ogóle tydzień i jak wiecie, ja zazwyczaj mówię po prostu to, co sama gdzieś tam przerabiam na modlitwie osobistej i czym żyję. I dzisiaj akurat, ponieważ na modlitwie osobistej po kolei rozważam Ewangelię Łukasza, dzisiaj przeczytałam sobie rozdział 18 i to, co mnie dotknęło, to były pierwsze zdania, pierwsze słowa <laughs> tak naprawdę tego rozdziału, gdzie jest powiedziane, Jezus powiedział im przypowieść, aby pouczyć ich, że zawsze powinni się modlić i nigdy nie ustawać. I ja weszłam w tę modlitwę właśnie taka zmęczona, powiedziałam: Panie, jestem taka zmęczona.
<laughs>
<laughs> Muszę jakoś tak ograniczyć jakoś, nie wiem, w tym tygodniu aktywności, muszę pomyśleć, co zrobić, żeby jakoś no, dać radę, wiecie, pociągnąć to, co najważniejsze, może niektóre rzeczy ograniczyć, żeby tak jakoś, no, że tak powiem, się trochę zregenerować, ale tak nie wiedziałam, jak odpocząć, a jak to odpocząć, jak ma człowiek jednak tyle obowiązków, nie? No i tak u mnie niestety często było tak w życiu, że tak powiem, łatwo mi było zrezygnować z czasu modlitwy. I bardzo mnie porusza to, że w takim momencie Pan Bóg kieruje do mnie takie słowa o tym, żeby zawsze się modlić i nigdy nie ustawać. I to bardzo mi się kojarzy ze słowami z fragmentu z Księgi Izajasza z rozdziału 40, bo u mnie też jest takie dla mnie bardzo poruszające tłumaczenie. Fragment od 27 wersetu. Jakubie, nie mów tak, Izraelu, dlaczego rzekłeś? Moja droga ukryta jest przed Bogiem. Bóg mój oddalił sąd nade mną. Odstąpił. Czy jednak nie wiesz o tym, ani nie słyszałeś? Wiecznym jest Bogiem ten Bóg, który osadził krańce ziemi. On nie może odczuwać głodu ani zmęczenia. Jego myśl nie może odkryć niczego nowego. On daje siłę cierpiącym niedostatek, podobnie tym, którzy cierpią bóle. Bo niedostatku doznawać będą młodzi, utrudzenia młodzieńcy. Sił zabraknie najbardziej wybranym. Ci natomiast, którzy trwać będą przy Bogu, odzyskają siły, dostaną skrzydła jak orły, biec będą bez znużenia, chodzić będą i nie odczują głodu. I w innych tłumaczeniach tam znajdziecie, że ci, którzy zaufali Panu, ci odzyskują siły, tak? Czy ci, którzy czekają na Pana. Tam jest takie hebrajskie słowo, które można tak różnie tłumaczyć, ale to szczególnie jakoś mnie porusza to, że ci, którzy trwać będą przy Bogu, ci odzyskają siły, tak? Będą mieli skrzydła jak orły, będą biec bez znużenia, będą iść bez zmęczenia. I dotyka mnie ten fragment, bo wiecie, my czasem właśnie polegamy <laughs> na sile młodości też. Patrzymy na tych młodych, myślimy, ale to jest siła, ta energia, te takie na przykład we wspólnotach, prawda, ci młodzi są zawsze tacy nakręceni, przeżywają bardzo te Ducha Świętego i to wszystko i czasem nawet polegamy trochę na nich, nie? Że oni będą nas jakoś ciągnąć, że ta ich energia będzie ciągnąć całą wspólnotę. Jakoś przynajmniej tak ostatnio miałam nad tym taką refleksję i dotyka mnie to, że Izajasz mówi, że wszyscy młodzieńcy będą doznawać niedostatku, jakby doznają niedostatku, doznają utrudzenia i że siły zabraknie najbardziej wybranym, czy nawet tym, którzy mają, wydaje się, taki motorek, <laughs> że nic ich nie zatrzyma, nawet tych mogą zatrzymać różne trudności, doświadczenia, które ich spotkają, tak? Ja jeszcze jestem młoda, ale już też czuję, że pewne doświadczenia życiowe to, że tak powiem, hamują po prostu, że człowiek wpada w nie i tak trochę zderzy się ze ścianą raz, drugi, trzeci i, że tak powiem, zwalnia trochę ta energia życiowa. Ale porusza mnie ten taki przepis na taką wieczną energię, na taką niekończącą się siłę. I jest to właśnie trwanie przy naszym Bogu. Jeżeli przy Nim trwamy, jeżeli trwamy przy Nim na modlitwie osobistej, mamy z Nim głęboką relację, jesteśmy podłączeni do źródła życia, do źródła wody żywej, jesteśmy włączeni w krzew winny. Jezus mówi, że trwajcie we mnie, tak? Wytrwajcie we mnie tak, jak ja was trwam, też chcę w was trwać, tak? Bo jeżeli ktoś we mnie trwa, ten przynosi owoc obfity, ale beze mnie nic nie możecie uczynić. I taka jest moja zachęta, myślę, to do czego czuję, że Duch Święty mnie zachęca, żeby w tym okresie, kiedy po prostu jesteśmy czasem zmęczeni, mamy więcej obowiązków, czujemy taką potrzebę regeneracji, żebyśmy właśnie tym bardziej trwali przy Panu. Odłożyli może inne rzeczy, wyciszyli się. Naprawdę wiele rzeczy można ograniczyć w naszym życiu, choćby jakby obecność w mediach <laughs> społecznościowych, tak? Jakieś kontakty nawet z ludźmi, jakieś takie tam słuchanie ciągle różnych rzeczy, jakichś wiadomości złych, tak? Które też często sprawiają, że mamy takie zmęczenie umysłowe, tak? Bo słyszymy wiadomości takie, owakie, często martwimy się tą sytuacją polityczną i czy tak tym, co się dzieje tak u naszych dzieci, u naszych znajomych, którzy też przeżywają różne trudności. I myślę, że takim właśnie odpoczynkiem jest odpoczynek w Panu. Nie rezygnujmy z modlitwy, tylko właśnie w niej szukajmy źródła naszej siły na każdy dzień.
Amen.
I może mój mąż <laughs> jeszcze doda coś.
Ja tylko dodam, ale tak inaczej niż ja zawsze, tak z życia tym razem. Bo ty dużo zacytowałeś wspaniałych fragmentów, zwłaszcza z Izajasza. Chciałem tylko powiedzieć, że Jak już narzekamy, ja też sobie ponarzekam, to ten, może ci, co lubią narzekać, to się utożsamią i będą szczęśliwi. <laughs> Ja mam takie dwie przypadłości, które strasznie ze sobą współpracują, bo po pierwsze
Czego tu się o nas dowiecie? <laughs>
to jest okropny pech. Nie wiem, chyba nigdy o tym nie mówiłem, ale po pierwsze, chyba cierpię, przynajmniej mam takie objawy delikatnego niedociśnienia. To mamy oboje chyba, tak?
No, no.
Ale ja mam też taką przypadłość, że nie trawię kawy. I no właśnie, to jest takie lekarstwo dla wielu, wielu pije kawę, to jest takie prawie że zdrowotne, tyle się o tym pisze i ta kawa wielu wybawia, a ja, no nie, ja kawy nie trawię, chyba że tam w rzadkich okolicznościach jakąś tam latę na pełen żołądek mogę wypić, ale no i to jest taki problem, że czasem mam coś takiego, że właśnie leżę i nie mam siły, żeby <laughs> wstać, żeby się zwlec i coś zacząć robić porządnego. I zastanawiam się, czy to kurczę, jak ludzie mają jakieś stany przed, jakieś tam depresyjne, już nie mówię o właściwej depresji, tam jeszcze jest kwestia, jak to tam się diagnozuje, jaka jest definicja, ale tak się mówi właśnie, nie, że oni nie mają siły, żeby wstać z łóżka i coś robić. Ale ja u siebie odkryłem, że jak jednak wstanę mimo wszystko, zwłaszcza do takiej roboty, która wymaga jednak zwiększenia ciśnienia, że krew sama krąży, bo ja na przykład no, muszę porąbać drewno i idę porąbać drewno. Nagle się okazuje, że ja kompletnie nie czuję niedociśnienia ani braku kawy, nie? I mam wrażenie, że to się trochę łączy z tym fragmentem, że ci, którzy zaufali Jahwe, zaufali Panu, ich nie opuszczają siły, bo oni sobie tak w pewnym sensie ciągle sobie to ciśnienie, to krążenie sobie stymulują, bo po prostu idą za Bożym Słowem, bo Pan powiedział, że trzeba iść, więc ja idę. I jakoś ten motorek, on zaczyna ciu, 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 wiesz, jest taki rozpęd.
I działają.
Nie? I potem jak ciało już jest w ruchu, no to zwykle pozostaje w ruchu. Chyba jest nawet taka jakaś tam zasada termodynamiki, czy co, ja tam się nie znam. Czy w ogóle... No nie, nieważne, nie będę się błaźnił. <laughs> Ale jak ciało pozostaje jak to jest? Bez ruchu, to wiesz, dopóki coś nie poruszy tego ciała, no to pozostaje bez ruchu. No, samo z siebie się nie będzie ruszać. Jak ciało już jest w ruchu, no to dopóki coś go nie zatrzyma, to pozostaje w ruchu, po prostu. Więc warto być posłusznym, pójść za głosem Bożym Zacząć. Postawić pierwszy krok i to jest takie rozruszenie tego motorka. Nie? Także do tego zachęcam.
No, myślę, że właśnie też ta modlitwa może być takim pierwszym krokiem. To znaczy mi bardzo pomaga w tym sensie, że czasami naprawdę nie wiem, czym się zająć i po prostu siadam do modlitwy i Pan Bóg mi pokazuje konkretną rzecz, którą mam się dzisiaj zająć, na której mam się dzisiaj skupić. To strasznie pomaga, bo to tak jakby ktoś cię trzymał za rękę i po prostu prowadził cię przez te takie trudniejsze dni, przez te takie okresy, kiedy po prostu jesteś zmęczony i jakoś tak ciężko samemu sobie ułożyć, ogarnąć czas i życie, więc do tego was zachęcamy. Dajcie się prowadzić Bogu.
Ważny jest ten też taki spokój, wiecie, ja to odkrywam, bo na przykład ja mam takie wyrzuty sumienia, że jak pracuję, to już muszę się tak zaangażować, żeby nie było żadnych tam rozproszeń czy coś, więc ja sobie liczę każdą minutę swojego czasu i tam klikam taki stoper, że ja pracuję, to jak teraz pracuję, no to pracuję, no. Wiesz, pracuję na pełnych obrotach, ale bardzo...
No, tak pracuję. <laughs>
<laughs> Ale po prostu, że nie zgadzam się na żadne rozproszenia w tym czasie, nie? Bo inaczej to się nie liczy to, co sobie policzyłem, że pracowałem. Ale ostatnio inspirują mnie tacy ludzie, którzy robią takie nawet live'y na YouTubie, więc widać, że to nie jest ściema, bo każdy sobie może powiedzieć, wiecie, że tak powiem, mikrofon wszystko przyjmie. Każdy sobie może powiedzieć, ja tam pracuję 12 godzin dziennie. Ale są tacy ludzie, którzy się rzeczywiście uczą, siedzą nad książkami albo coś tam pracują na komputerze i widać, że to robią, bo robią live'y z tego. I gdyby ktoś tam chciał, w komentarzach się bardzo domagał, to ja mogę tam linki wkleić w komentarzu i po prostu autentycznie transmisję na żywo, tak jak ja robię w każdy poniedziałek o 19, no dobra nowina, to oni, ja robię tylko przez półtorej godziny i potem jestem dętka, <laughs> nie? Bo odpowiadam też na bardzo trudne pytania. A oni potrafią 12 godzin dziennie robić transmisję na żywo, jak się uczą. I oczywiście mają regularne przerwy, tam co godzinę 10 minut zwykle, ale robią to przez 12 godzin. I właśnie się ludzie pytają, jak to jest możliwe, jak wy to robicie? I ostatnio obejrzałem taki filmik gościa, który tłumaczy, wiecie co? Nie można się przemęczać. <laughs> Nie można się tak właśnie wypalać. Czyli jak klikniesz, że tak, teraz pracuję, jakiś tam minutnik, czy tam 25 minut, czy 50, czy co chcesz, to rzeczywiście tam nie otwieraj i nie zgadzaj się na żadne rozpraszacze typu media społecznościowe czy coś. Ale nie śpiesz się aż tak bardzo, spokojnie, odetchnij sobie. No i teraz ta godzinka jest albo dla Pana, albo dla uczenia się, albo dla pracy. I spokojnie. I jak zachowasz taki spokój, to jesteś w stanie zrobić takich godzin wręcz 12 w ciągu dnia. Bo nigdy nie jesteś wypalony, spięty, tylko ten i są wręcz jakieś tam różne badania na ten temat, że po prostu jak sobie robisz regularne przerwy, bo mi się wydaje, wiecie, że jestem też bohater, jak sobie pominę tą przerwę, ale dobra, mam dobre flow, gdzie ja będę robił przerwę teraz, jak mogę pracować dalej, prawda Boże? A tam anioły mówią, amen, <laughs> wspaniały człowiek <laughs> i ofiara całopalna swojego życia. Nie? No nie, okazuje się, że jednak tak nie mówią, tylko mówią, wiesz co, powinieneś sobie zrobić przerwę, w tym też się masz uśmiercać, to flow też trzeba uśmiercać, po prostu przerwa. I no tego się uczę ostatnio, nie? Żeby robić przerwy, ale więcej pracować przez to, że jest taka trochę mniejsza intensywność tej pracy, żeby się tak szybko nie wypalić, nie? Więc jednocześnie rozpocznij pracę i ten rozpęd jest bardzo ważny. Najwięcej energii potrzeba do rozruchu, jeśli chodzi o taką pracę. Najbardziej się boimy rozpocząć jakąś czynność. Dlatego tak mocną techniką są nawyki, budowanie nawyków.
I tych mikronawyków, że na przykład nałóż tylko buty do biegania na przykład i wyjdź tam na 5 minut, możesz tylko zrobić kółko wokół domu i wrócić, ale wszyscy mówią, że już jak wyjdą, to już zostają, to już biegną całą odległość.
I tych mikro. Tak, skoro już tu jestem, skoro już leżę plackiem na ziemi, no to mogę zrobić tą pompkę, czy co tam sobie zaplanowałem, nie? Skoro już wącham podłogę, nie? <laughs> Swoją wykładzinę. <laughs>
To już, żeby to było na coś, żeby nie tak <laughs> na darmo.
Tak. Tak, i właśnie to jest niesamowite odkrycie też, które no, mnie kiedyś Atomowe nawyki, polecam taką najlepszą książkę współczesną o nawykach. Nie, że najtrudniejsze jest rozpoczęcie. Jak już przekonasz siebie samego, że to nie jest nic takiego rozpocząć, nie? Już się przyzwyczajasz do tego, że rozpoczynasz, to potem bardzo łatwo iść dalej, nie? Więc najwięcej energii potrzeba do tego rozruchu. Więc zadbaj o ten rozruch, nawet w tym ten biologiczny, żeby było lepsze krążenie krwi. Ja naprawdę lepiej się czuję przez cały dzień, jak sobie porąbię trochę drewna rano o świcie. I po drugie, ale niech ta praca nie będzie tak intensywna. Po prostu, żebyś mógł dużo godzin spędzić na tej pracy. To są takie moje ostatnie odkrycia. Dzięki, Haniu, że mogłem być u ciebie dzisiaj.
Dzięki, że byłeś. No i tak, no i słuchajcie, właśnie ten pokój, czyli to, żeby nie było zamieszania, żeby nie było w nas stresu, tego nakręcania się, czego nie zrobiłem, co powinienem, naszych oczekiwań. Przede wszystkim spełniajmy oczekiwania Pana, a Pan naprawdę od nas nie oczekuje wiele. Chce, żebyśmy przy Nim trwali, do tego jesteśmy powołani, więc módlmy się, znajdujmy odpoczynek w Panu, słuchajmy Jego głosu, który nas przeprowadzi naprawdę przez każdą ciemną dolinę i Przez każdy trudny, intensywny czas. On nas naprawdę może zachować w pokoju, w każdym doświadczeniu, w każdych takich nawet codziennych trudnościach. No i te rady Mikołaja jak najbardziej. Słuchajcie, to działa też, więc polecamy. No.
Tak jest.
Chwała Panu.
Wszystkiego dobrego, kochani.
No, trzymajcie się.
Pa, pa.
Do jutra. Odpoczywajcie w Panu.